Siemano, z tej strony Manna z Nieba i tutaj przedstawiam wam już <clears throat> dziewiąte wydanie mojej paczki z modyfikacjami LOLPACK. Jest w niej bodajże coś koło dwudziestu pięciu modów. Yy, na przykład, yy, czego tam nie mogłem dodać? Nie mogłem dodać takie modyfikacje jak yy, Palm Harvest, te takie yy, Warmod, czy jakoś to ma, że tam że takie różne struktury się tworzą, takie zamki czy tam coś. No ale nie mogłem tego dodać. No i teraz wam tutaj omówię które, <clears throat> wszystkie modyfikacje, które tutaj są. A więc pierwszym jest Optifine, yy, zwiększa F P S-y, możemy sobie zoomować. Jak zoomujemy, to na początku mamy na C T R L, ale jak to później możemy sobie zmienić w ustawieniach. Następną modyfikacją jest ReiMinimap, czyli mapka w prawym górnym rogu. Następną modyfikacją jest InventoryTweaks, czyli nam segreguje y, itemy w naszym ekwipunku. Tutaj akurat mam Creative, to nie pokażę, ale za pomocą przycisku R i w skrzynkach też możecie sobie ładnie poukładać. Kolejną modyfikacją TreeCapitator, czyli ścinania drzewo od dołu spada ono całe razem z koroną, jabłkami i tym wszystkim. Kolejną modyfikacją jest Enchant View, a ta modyfikacja, która jest wymieniona nad nią, The Bombs, Bombzen A P I, no to ona jest potrzebna, żeby działał Enchant View bodajże. <clears throat> Czyli, że wiecie, Enchant View, no to, że jak enchantujecie coś, macie napisane tam, co enchantujecie, a nie, że tak w ciemno. Kolejną modyfikacją jest Armor Stand, czyli yy, tworzy się taka jakby płytkę i to jest taki wieszak, tam możecie sobie te na, wszystkie wasze zbroje kłaść. Kolejną modyfikacją jest Shelf Mod, czyli do naszych gridów dodane są półki. Kolejną modyfikacją jest Animal Bikes, czyli możemy jeździć na zwierzętach. Następną modyfikacją jest Battle Towers, czyli na naszym świecie generują się takie różne wieże, tam są, jest taki główny boss, tam są monster spawnery i są skrzynki, w tych skrzynkach są itemy i tak dalej. Następną modyfikacją jest Crafting Guide, czyli pod przyciskiem G mamy całą książkę z recepturami. Patrzcie, ile tutaj tego jest wszystkiego. Masakrycznie dużo. Następną modyfikacją jest Custom N P C, czyli są dodane takie nowe ludki. Kolejną modyfikacją jest Dead Sky, nie wiem, jak to się czyta i też za bardzo nie pamiętam, co ta modyfikacja dodaje, ale wiem, że jest ona fajna, dlatego ją dodałem. Następną modyfikacją jest Maze, też nie pamiętam, co ona dodaje, ale skoro ją dodałem, tak że musiała być fajna, ale to wiecie, sami sobie tam wszystko ogarniecie, co i jak, jakie macie mody, itemki i tak dalej. Kolejna modyfikacja jest Mob Spawn Controls. Też nie wiem, co ona robi, wiem, że takie, ale to prezentacja moda, jak ty to prezentujesz, no ale to przecież ogólnie też jak wcześniej w tych wszystkich prezentacjach były skrzynki, ja no to tutaj nie robię, no bo po prostu zobaczcie, ile tutaj jest tych rzeczy. Tego jest za dużo i ja po prostu już później nie kojarzę, który item jest z której modyfikacji i po prostu no mi jest ciężko, żeby tak wiecie, to wszystko posegregować, co, co z której, a więc <clears throat> widzicie, ile tego wszystkiego jest, więc no chyba rozumiecie. Następną modyfikacją jest Kupa Mod, czyli możemy sobie zrobić kibelek, tam kupę, możemy robić narzędzia z kupy, możemy robić bloki z kupy, <laughs> no i tyle, ale fajny jest ten mod. Następna modyfikacja jest Metallurgy, czyli jest pełno takich różnych Takie właśnie narzędzi, pełno nowych rud jest dodane i tak dalej. Następna modyfikacja jest Billionaire, czyli się generują takie wioski, tam mieszkają ludki i tak dalej. Tutaj macie wioskę chińską. I czasami te, powiedzmy, niektóre tekstury z tej modyfikacji mogą się bugować, ale to tylko w przypadku tej modyfikacji, no czasami tak się dzieje, ale tutaj akurat jest wszystko ładnie, nic się nie, nie zbugowało. Następna modyfikacja jest More Drinks, czyli są dodane takie jakby więcej napojów i tak dalej. Następna modyfikacja jest Prehistoric Mod, czyli jeśli stworzymy sobie taki odpowiedni portal, to macie książkę z recepturami, już teraz możecie sprawdzić, bo wcześniej nie było tej książki, ale już teraz wyszła, to ją dodałem. Tworzycie sobie taki portal i to was przenosi do, do nowego świata, gdzie są różne... Do, do, przenosi was do świata prehistorii, tam są dinozaury <clears throat> i z tym, w tym modzie jest też kilka itemków, takie mięso tam z tych dinozaurów i takie różne, wiecie, sami sobie ob, wszystko odkryjecie co jak. Następną modyfikacją jest Railcraft, czyli do naszej gry są dodane, jest dodane więcej takich jak, znaczy są dodane nowe tory i są dodane pociągi takie. Ogólnie fajne. Następną modyfikacją jest Steve's Carts, czyli jest dodane więcej takich wagoników. To, to również sobie zobaczycie co tam, bo trochę ich jest. I kolejną już ostatnią modyfikacją jest Twilight Forest, czyli tworząc portal to sobie robicie właśnie dwie kratki na dwie kratki i tutaj wylewacie wodę, wrzucacie jednego diamenta i wam się tworzy portal, wskakujecie sobie i się przenosicie do innego świata, tam się, tam się też takie tworzą yy, takie zamki i ogólnie fajny jest ten świat. No i to by było na tyle w LOLPACKu V dziewięć. Myślę, że jest dosyć nawet sporo tych modów w porównaniu z tym z LOLPACkiem V osiem, no bo już teraz dużo tych modów wyszło. I myślę, że wam się będzie na tym fajnie grało i tak dalej. Jeśli ktoś chce nagrywać na tej paczce modów jakiś serii lub coś, to oczywiście pozwalam. Jeśli po, po, taka osoba, co nagrywa, jeśli mi podeśle link, to oczywiście tam zlajkuję i tak dalej. No i to by było w sumie na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Mm, możecie dać lajka, łapkę w górę. Dając łapkę w górę motywujecie mnie, żebym tam, wiecie, robił kolejne wydania tych modpacków i tak dalej. Ja na tych łapkach w górę nic nie zarabiam, bo nie mam partnera ani nic, więc one są tylko i wyłącznie modyfikacją, nic poza tym. Tak więc co? Pobierajcie i życzę wam miłej gry na tej paczce modów. I do zobaczenia, trzymajcie się, siemanko.